Mieszkańcy wyspy Regalo mogą spać spokojnie, gdyż nad ich bezpieczeństwem czuwa grupa strażników zwana Arcana Family. Strażnicy ci, posiadający tajemnicze moce, zwalczają nieliczne występki, które od czasu do czasu zdarzają się w okolicy. Wszystko byłoby pięknie, gdyby nie ojciec strażników. Postanawia on zorganizować turniej. Zwycięzca nie tylko zostanie nową głową rodziny, ale także poślubi piękną Felicitę. Cały problem polega na tym, że piękna Felicita nie chce wyjść za mąż. Anime Arcana Family to typowe shoujo skierowane do dziewczyn, w którym główna bohaterka jest otoczona przystojnymi mężczyznami. Jeden z nich przypomina panicza z Kuroshitsuji, z kolei drugi jest typem impulsywnego głupka, który najpierw działa, a później myśli. Fabuła jest banalna, walki również nie wyglądają zbyt zachęcająco. Jednak specyficzne połączenie klimatów z KHR-a i Kuroshitsuji, nie najgorszego humoru oraz przepięknych biszów na pewno zgarnie niejedno dziewczęce serce.